Ta zła... O, od początku będzie. Od początku, no, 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 od początku, no. No. Kurewka Śmieszka. No ale nie od, tak, nie od początku do końca. No ale to po, po jednej stronie, żebym cokolwiek mógł przeczytać, proszę. No. Dawno, dawno temu za górami, za lasami w pewnym królestwie żyła królowa. Każdego ranka podziwiała swoje odbicie. <laughs> Benio przewrócił nogą. Okej. Dobra, nogami zamknął. To chcesz, żebym ci czytał, czy nie? Ta zła królowa nigdy się nie spodziewała, nigdy nie lubi... Mam ci czytać, czy mam ci nie czytać? Królewna Śnieżka i siedmiu krasnoludków. Przewrócisz na drugą stronę? Dziękuję. Dawno, da... Nie widzę, Benio. Następna strona, proszę. Ale daj następną stronę, Beniuś. No gdzie? No następną stronę daj. Następną stronę, Beniuś. No jak gdzie? No następną stronę. Dawno, dawno temu za górami, za lasami, w pewnym... No dziękuję. Ta zła król... Nie spodziewała się, że ta krasnoludki wymyją się i jednego z nich pocałuje w głowę. E, I wrócą znowu, znowu się myć i to dobre doba królewna była, tak? O to chodziło? Tadam! Dawaj, czytamy znowu. Królewna Śnieżka i siedmiu krasnoludków.
Dwadzieścia minut trzeba dziecku czytać.
Królewna otworzyła oczy, miłosne... Po... <laughs> Ale on dopiero otworzył oczy! Beniu napastował misia. Misiu całkiem się temu poddawał, gdyż był to miś taki trochę...
Maciek.
nie martwy, znaczy bardziej bardzo martwy raczej. No dobra, wracamy do Kurewki Śmieszki. Królewna Śnieżka, opowiada Małgorzata Fabianowska. No to jest królewna. Beniu, wolisz misia czy królewnę? No też bym wolał królewnę. No ba. <laughs> No to ale przewracaj strony. No. Ale nie lisz królewny, to później dopiero. Najpierw musimy przynajmniej przeczytać, skąd ona jest. Nie wiadomo, czy jakiegoś ścierwa nie wyrwałeś.
Maciek!
No ale czekaj, Benio. Co ty robisz? No ale przewróć, przewróć stronę.